Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście cacper9, jestem w kolejnym odcineczku z Clash Royale od 0 do legendy. Na samym początku chciałem was zaprosić do mojego fanpage'a, link macie na dole w opisie, jakbyście chcieli coś do mnie napisać, po prostu dać lajka, także zapraszam was tam serdecznie. Tak już lecimy bez zbędnego gadania, tak już lecimy z odcineczkiem. Jak widać, no w sklepie nie mamy nic, co by nas zainteresowało jakoś szczególnie, także nic nie bierzemy. W decku się za dużo nie zmieniło, no kilka skrzyneczek tutaj jest do otwarcia, już widzę, <laughs> ktoś się szykuje na jakiś friendly. Muszkieterkę mogę oddać, dobra, oddam tam muszkieterkę. Challenge nie możemy, dobra, takie swoje, a na rozgrzewkę sobie pykniemy, chociaż nie, na początku skrzyneczki. Zacznijmy od free chestów dwóch, gold, bomber, hog rider, ok, spoko. Co, gold, gemy, zap oraz mortary, no dobra, mortary. W sumie nie potrzebuję w ogóle te mortary, ale i takie zbieram, może kto wie, kiedyś będzie na nie meta. Dobra, tu nic ciekawego, jakieś najciki. Giancik, okej, Arrows, całkiem jak na ten, jak na free chesty, całkiem spoko karty. Dobra, lecimy, zobaczmy, co nam tu pyknie. Nie, muszę trochę też grać na tym koncie, poza odcinkiem tak bardziej jakieś friendly battle czy coś, żeby sobie po prostu skilla nie tracić, bo w ogóle nie pamiętam, jak się tym deckiem dobrze gra. Ale okej, nieważne, spróbujmy sobie wyjechać coś w ten sposób. Wizard, muszkieterka, Giant jest bardzo klasyczne, bardzo dobre combo. Nic do tego komba nie mam, a wręcz przeciwnie. Jest dla mnie bardzo dobre. Okej, takie oto combo mi tu proponujesz, właściwie wywalasz na mnie. Okej, wiedźma, no dobra, to mi całkowicie zniszczy moje combo, tylko tyle, że muszkieterkę mu zabiję. A, okej, a tu muszę zrobić tak i ojku, nie, przez ten zap, właśnie, zap nie zabija tych goblinów. Kanon, kanon, dobra, kanon w miarę dobrze wszedł. W sobie jest ładnie, nie jest źle, nie narzekam, najgorzej nam to nie wyszło. Tylko ta kurde przewaga, to 6-9. Moje ma 6, jego ma 9, także masakra. Kurde, jeszcze Fire Spiritsy <laughs> idealnie na takim levelu, że będą mi uderzać wieżę, no nie. Chociaż nie, myślałem, że będą, bo wieże na dziewiątym, Fire Spirits na dziewiątym uderzają, a widzę, że wieże na szóstym, Fire Spirits na szóstym nie uderzają, no dobra. Całkiem przydatna informacja, bym powiedział. Okej, tam sobie poszedł znowu najcik, nie problem, nie problem, tylko że teraz wejdziemy jeszcze poisonem, żeby tego piecyka tutaj, piecyk osłabić i w ogóle wszystkie jednostki tam poosłabiać. To wydaje mi się być dobre, tylko niech ta, ojej, jeszcze wiedźma, dobra, idealnie ten poison powinien wpaść teraz, tak, super, te szkielety będą teraz tu nieszkodliwe, ojejku. Ach, ta Walkiria, dobra, nieważne, niech se będzie ta Walkiria, to sobie zapujemy, pyk, dobra, i nie ma wiedźmy, a, nie, dobra, jest wiedźma, aczkolwiek nic nam nie powinna zrobić, te szkieleciki zaraz pyk, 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 nie ma ich i sama wiedźma też umiera, chociaż możliwe, że nie, dobra, nie, zarąbiście. Musimy czekać na Double Elixir Time, no nic tu więcej nie zrobimy z tego Double Elixir Time'a. No po prostu nie przedrzemy, o cóż za... O, czy on miał 10 już eliksiru? Nie no, wątpię, na pewno nie miał 10 eliksiru. Ale dobra, well played.
Thanks, no teraz mi zjadło eliksir, bo się teraz zagapiłem, ale tam trudno, nic się nie stało. No okej, dobra horda. No spoko, spoko, Wizard sobie ją zgarnie tutaj. Na chillku bym powiedział, bez większych problemów. Bezproblemowo, tu też bezproblemowo, ładnie, o to mi tu chodzi, dziękuję, do widzenia, drugi Giant. O kurde, no nie, o to mi tu zdecydowanie nie chodzi, super, straciłem wieżę, <laughs> good game. No thanks, to jest jak nic już good game, chociaż może jednak, nie no to jest good game, bo zagapiłem się, bo kurde, znowu się zagapiam, przepraszam, się tak zagapiam na tych odcinkach, że to jest masakra, dobra, może tam już nie, no, nie uratuję już tej sytuacji, nie ma tutaj nic prawa uratować mojej sytuacji, no i ten Giant już wszystko powstrzymuje na 100%, bo nie wiem, mogłem po prostu te goblinki zbić, ja się jak zwykle zapatrzyłem. Dobra, trudno, tam nic się nie stało. Przegraliśmy sobie jedną bitwę, także no trudno, no nie zawsze się wygrywa. Dlatego właśnie chciałem, żeby na rozgrzewkę sobie pocisnąć, że nie robić takich głupich błędów, bo ja cały czas jestem przyzwyczajony do swoich lvli karty, potem dzieją się takie rzeczy. Dlatego ładnie już sobie to zagraliśmy, teraz sobie pociśniemy już normalnie arenkę. I na kogo my tu trafimy? Czy ósmy level, okej, super, ósmy jakiś rusek prawdopodobnie, patrząc po fladze. Co my tu możemy zrobić? Kanonisława na start nie ma co wystawiać. Puśćmy sobie niech będzie Walkiria. Dobra ziomica, tak nie dobry <laughs> ziomek, tylko dobra ziomica Walkiria. I Wizard, Walkiria, Wizard, no tu to combo jest tak chyba... O kurczę. No, ojejku, serio. No i sobie rozsadziłem Giant Skeletona przy wieży. Super, super zrobiłem, słuchajcie. Odcinek się po prostu zapowiada świetnie, wam powiem. Nie no, naprawdę super. Ja nic nie mówię. O, jeszcze się, niech jeszcze się, tak, jeszcze się nam wysadzi, patrzcie, pod główną wieżą. Tak, jeszcze chyba nas wyzeruje, patrzcie to. Czekajcie. Jej, co to się dzieje? No i znowu, nie wiem, co ja robię. Przepraszam, muszę grać na tym koncie. Muszę grać na tym koncie, bo po prostu, no teraz będzie takie dwa odcinki z rzędu jak lamie trochę, ale trudno, no trudno, nic się nie dzieje. Mówię, nie wiem, czy na komputerze zawsze mam nie farta, po prostu jak gram na kompie, nigdy mi nic nie idzie praktycznie. Jak gram na telefonie, to ładnie mi się gra, nawet na tym koncie, nie? To jest śmieszne, ale dobra, będę musiał widać sobie grać trochę na tym koncie drugim, bo teraz jak ostatnio przestałem trochę grać na tym koncie, to już zobaczcie, jak mi tutaj idzie. Ale okej, on mi zaraz muszę uważać, bo mi zaraz tu się sfokusuje na tym, zaraz jakiegoś Giant Skeletona mi tu puści solo i będzie. I to będzie wystarczyło, jak dobiegnie, właśnie. To będzie wystarczyło, wcześniej w ogóle to w kanona sfailowałem. Ale dobra, nie powinno, ojejku, teraz powinno być źle. No i jest źle, jest bardzo źle, bardzo, bardzo źle. No i jest tak źle, że przegraliśmy. Dobra, słuchajcie.
Trudno, no, poprzegrywamy sobie te dwie, trzy pierwsze bitwy, potem powinniśmy coś wygrać. Po prostu nie mogę się patrzeć, teraz muszę się skupić, słuchajcie, bo to nawet może będę mniej gadał, ale będzie taki full focus. O, i jeszcze jedna rzecz, chciałem pozdrowić mojego kolegę, Kubę JWE, także Kuba, pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> Obiecałem, że pozdrowię, to pozdrawiam. Dobra, zrzucimy sobie, wydaje mi się, Poison. Poison to będzie dobre wyjście. Po prostu nie mamy co zrzucić, żeby nam się eliksir nie marnował i żeby jemu się zmarnował, tak? To jest idealne wyjście. No i plus jeszcze wieżyczkę obijemy nieznacznie, ale to zawsze coś. Okej, panie Giancie, proszę już iść. On ma chyba dychę już eliksir, on powinien na 100% mieć dychę, tak się zagmotwałem w tym, co mówię. Dobra, Walkir. Przerąbane. Już widzę, że przerąbane tutaj mamy. No nie, no. Kurde, i to bardzo mamy przerąbane. Nie tylko trochę, bo teraz nie jestem nic w stanie zrobić temu Wizardowi, a ta mini Pekka po prostu będzie tu siekać, no. Co ja tu mogę więcej zrobić? Postawimy sobie takiego oto kanona. O Boże. <laughs> O jajku. O kurde, nie no, to jest on mnie chyba jednym atakiem zniszczy tutaj, nie? Naprawdę, tu już nie widzę dla siebie nadziei, chociaż... Jak dobić człowieka? Pójdzie z spela. Nie mam szans chyba z nim, z tą dużą peką. Ta duża peka naprawdę jest OP na tych levelach, wam powiem, bo przynajmniej jak ja nie mam żadnych levelów, to ja nic nie jestem w stanie zrobić tej dużej pece, chociaż tym Giantem, muszę trzymać tą Gianta na kontrowanie tej dużej peki, ale kurde, no ciężko. Kurde, co ja zrobiłem? Znowu to samo combo puści. I ja znowu mam przerąbane. Dobra, zostawmy to Gianta, niech ginie, niech ginie. <laughs> Tak, jakby to nie brzmiało, niech sobie ginie. A to muszę teraz jakoś sensownie rozegrać, słuchajcie. O, ja tu nie widzę innej opcji. Teraz muszę przeczekać, no muszę. On niestety robi sobie straszną przerwę, bo no nic mi to nie da wypuszczenia jakichś pojedynczych jednostek. Tu sobie puszczę coś takiego, tu sobie puszczę coś takiego, tak i powinno być w miarę dobrze. Dobra, nie jest najgorzej, aczkolwiek jest źle, bym powiedział. Dobra, panie kanonie, proszę tu pobronić trochę. I czy nam się uda... Uwaga, nie, nie wyszliśmy bez szwanku, dobra. I tak mamy, no kurde. Serio, <laughs> serio. Dobra, wystawmy, spróbujmy zrobić takie ostateczne kombo. No ta kurde duża peka tak mi tu zepsuła wszystko, że to jest masakra. Dobra, dawaj, wszystko, chociaż to zaraz walnie tą dużą pekę, no ale trudno. Ma takie kurde kombo, że nie mogę wypuścić żadnego właśnie spamu. To bardzo dobre ma to kombo jak na tą dużą pekę. Dobra, spuśćmy sobie tutaj truciznę. Wypuśćmy w sumie, nie spuśćmy. <laughs> I okej, niech to sobie klepie tą dużą pekę. Tu już idzie kolejny, no. Dobra, może się uda. Jest, dobra, udało się coś w miarę tutaj zrobić, ale to i tak nie starczy, bo ta wiedźma i czyżby tam był... Tam jeszcze Wizard żyje, no właśnie, no właśnie, dobra. GG, no po raz kolejny, no ta mini peka, tak mi, ta duża peka, jej, tak mi tu zepsuła, że to jest masakra. Bym się śmiał, jakby nam się teraz udało jeszcze wygrać. Ojejku, nie, przecież to mi nie może zniszczyć, wiesz, to kombo nie ma prawa. Chociaż, dobra, zapójmy, nie no, dobra. Pff, ale głupiego przeciwnika mamy, masakra, nie? Czy jeszcze jest...
Tak, tak się bawisz, kolego. No dobra, dobra. Kurde, dobra, udało się, udało się, słuchajcie, świetnie. Dobra, super, super, super. Puśćmy sobie tutaj Walkirię, niech ona to kosi i git, i git. Słuchajcie, zobaczcie, jak to ładnie odprowadziło mi tego. Dobra, Walkiria, goblinki i lecimy, lecimy, lecimy. Słuchajcie, to się może udać. Nie, no dobra, to się teraz już nie uda. Ale dobra, zapomnijmy sobie. Zobaczcie, jak odciągnęliśmy tą pekkę. Dobra, zrobimy to na remis, robimy to na remis, słuchajcie. Możemy. O kurde, dobra. To się uda, dobra. I druga pekka, druga pekka i... Uwaga, aj, dawaj, dawaj, nie! Nie, przegraliśmy. Kurczę, no. No zobaczcie, jak ja lamię tak, co tak lamię, to jest po prostu śmieszne, no gram jak taki koleś z tego właśnie Builders Workshopa tak słabo, to jest masakra. Ach, czy ja tu mogę coś na to zaradzić, no? No dobra, pograj, potracimy pucharków, trudno, trudno, nic się nie dzieje. Słuchajcie, po to są te pucharki, żeby grać, żeby korzystać z tego, a nie żeby na to się patrzeć, tak? Dobra, kciuki, kciuki, dajmy taktyczne kciuki w górę. Chyba sobie po prostu deck zmienię, no nie wiem, popróbuję po prostu te levele, no kurde, mało, ale nic na to nie poradzę, no nic nie poradzę. I tak, no i super, <laughs> nie mam żadnego komba jak wypuścić. Czy ja zdążę tu tą Walkirię dopuścić? No, Walkiria. Dobra, może? No i nie. Chociaż Zapencjusz... Nie. <laughs> Nic to nie dało, straciliśmy wszystko. Dobra, słuchajcie. Ten Giant... Ojej, to jest chyba good game, słuchajcie, <laughs> tak zrąbać akcję, no. O ja już czuję tę mocniej. Ja już czuję po prostu tą przegraną za jednym atakiem, naprawdę. To jest dramat. O, ile to jeszcze zadaje. Proste goblin nie będą w stanie to nic zrobić, co patrzę. I to jest GG. No, muszkieterka na popę, nie, no to jest good game, słuchajcie. Tak rypać te akcje, Boże. Czemu na tych odcinkach tak słabo? Ja nie wierzę w siebie, jak jeszcze na telefonie w miarę znośnie mi idzie, to tu nie. Dobra, naprawdę, muszę grać trochę na tym odcinku, Boże, na tym koncie, jak jestem poza grą, bo potem się dzieją takie magie, kurde. <laughs> Ale trudno, trudno. W ogóle Wizard level 3, o co chodzi, nie? Good luck, thanks. Że sobie puściłem moją główną siłę ognia na Lava Hound, po prostu prosto w nią, gdzie zaraz po prostu nie będzie żyła. Nie będzie żył w sumie, nie będzie żyła. Dobra, wypuśćmy sobie coś, żeby eliksiru nie tracić tylko. No i okej, nie wyszło w sumie najgorzej, bo ta Walkiria powinna sobie zgnieść te muszkieterki, bo archerki. No chyba, że tak, okej. Oj, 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 oj. Oj, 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 no. No i czy, nie no, on nas nie wyzeruje, ale no kurde, no nie mogę tu nic działać, chyba znowu, chyba po prostu znowu jakiś, nie wiem, czy deck, czy nie, no ja tu słabo gram, a nie mój deck. Tutaj nie jest wina mojego decku, tylko to jest wina trochę mojej gry, zdecydowanie to jest wina mojej gry, a nie decku, bo deck jest w miarę spoko, tak moja gra jest po prostu Nie no, może deck też jest trochę słaby, aczkolwiek nie. Muszę zmienić i deck, i mój styl gry, bo to, co się dzieje, to jest, słuchajcie, masakra. Ale dobra. Dobra, bądźmy pozytywnie nastawieni, be positive, tak? Zawsze be positive. No okej, kciuki, kciuki w górę. Ups, co mi tu upsujesz, kolego? Ja nie, don't worry, ja tu dam radę. Chociaż to pewnie to jest bardzo głupie zagranie to, co ja robię, ale tam jeszcze goblinki, on pewnie bombera jakiegoś puści, nie, barbarzyńców, tak żeby było jeszcze fajniej i śmieszniej. Okej, dobra, spoko. Co ja tu teraz mogę tak naprawdę zrobić? Przydałaby się Walkiria, tylko że ta Walkiria no, ma trochę jakby mało obrażenia, bym śmiem twierdzić, że troszkę słaba tutaj może być. Niech sobie podejdą bardziej właśnie, jeszcze takie o coś mi tutaj wypuścił. Dobra, żeby zabić to Wizarda, to jest najważniejsze. Tutaj puśćmy. No dobra, to jest good game. Nieważne, słuchajcie, znowu odwaliłem jakiegoś place'a, nie wiadomo co. A po prostu szkoda mi tak tracić pucharki na tym koncie, że chyba sobie pogramy jakieś, nie wiem, cokolwiek, jakiś friendly battle, byle nie grać tych, bo to naprawdę zlecę jeszcze arenę w dół i będzie śmiesznie. Zagrajmy sobie po prostu friendly battle. Znaczy niech tu ktoś bije, bo ja nawet nie patrzyłem nawet, co się w tym klanie dzieje, za bardzo nie wchodziłem w to konto, przepraszam. Postaram się więcej na to w konto wchodzić, jak tylko czas będę miał. I muszę się jakiś deck skombinować, coś nauczyć, bo naprawdę to, co ja tu robię teraz, ostatnio w tych odcinkach, to jest po prostu żenada. Tak żenadix, jakby to Multi powiedział. Good game, thanks. Pewnie zaraz mnie z jakimś Inferno Towerem wyjedzie. No dawaj, wypuść tego Inferno Towera. Thanks. Aha, chyba że on sobie spada z pucharkami. A nie, nie spada, cwaniaczek, no. No, cwaniaczek jeden, okej. No spoko, spoko, my sobie puśćmy Poisona, Poison tutaj. Ech, Valkyria level 6, no dobra, przyznaję, to jest mocny argument kontra mojemu wojsku. No przyznaję, no przyznaję, halo, co tu jest? O, nawet nie widziałem, to Freeze, takiego ikonkę Freeze'a dodali, no nieźle, nawet nie wiedziałem, nie wiedziałem. Spoko, Zadaliśmy około 400 obrażeń. Co ja tu mogę więcej powiedzieć? No, 400 obrażeń to trochę beznadziejnie mało, zwłaszcza że kurczę, no te levele tak robią tutaj. O Boże, o Boże, ojejku, o Boże, co się dzieje się? Halo, o... Nie, to jest naprawdę dramat, to jest po prostu dramat. No o, fajnie, Guard Valkyrie puścił, ale to jest dramat, co ja tu robię, to <laughs> jest dramat. Oj, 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 ale naprawdę, nie wiem, wiem, że jestem mistrzem zapów, ale że kurde, aż takich akcji mistrzem. No dobra, nieważne, słuchajcie, może to jeszcze nie jest stracona gra. Miejmy nadzieję, że się uda. Chociaż co ja mówię, że on spada pucharkami, jak to jest Friendly Battle. No Boże, tak na pewno ktoś spada pucharkami na Friendly Battle. Pozdrawiam Gartecha, po prostu spadającego pucharkami na Friendly Battle.
Masakra. Dobra, trzeba się, mówię, trzeba się wziąć garść, ogarnąć tutaj trochę, bo to, co się dzieje, to jest troszkę przesada. Także my tu w ogóle tylko kanona nie używam. Dobra, wypuścił Valkyrie gdzieś z tyłu, spoko, akurat dla nas, idealnie zasłona przed barbami teraz taka trochę. I Poison, Poison, dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra, jest w miarę Poison wpadł, teraz jeszcze zapójmy to sobie. A jejku, szkoda, że to zapa nie miałem na goblin, no i w sumie nie no, zrobiliśmy, nie jest źle, nie jest źle, zdecydowanie nie jest źle. Dobra, Giant sidło, Giant sidło niech tu leci. Nasz Wizard, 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 tutaj Wizard jest bardzo ważny, dawaj Wizard. Jejku, tak będzie ładnie, tak będzie ładnie, dobra. Teraz tu musimy wypuścić sobie coś, żeby zatrzymać tego Gianta. Dobra, Valkyria, okej, zrage'ował go, no kurde, tu przyznaję, Rage to jest dosyć mocna rzecz. No nie, nie obronimy tego. Kurde, już myślałem, że mam szansę to obronić, a tu niestety nie. Puśćmy sobie, wydaje mi się, tu minionki, minionki, tak, minionki to będzie dobra rzecz, bo dosyć mocno trochę, właśnie dosyć trochę mocno. Wizard, tu sobie puśćmy Jaya, o, przegraliśmy. Chyba chociaż? Nie, dobra, ten... Ojejku, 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 no. Dobra, zap, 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 druga Walkiria. Ojejku, tego to on tej Walkirii nie wypuścił, on musiał po prostu Walkirię wypuścić, dobra. Dobra, Garbet, zobaczymy, może się uda, miejmy nadzieję przynajmniej, jej, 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 jej. To się uda, Andrzej uda, to się duda. Dobra, mamy to, mamy to, dobra, wybroniliśmy, słuchajcie, ładnie, ładnie, jest dobrze. JD jest dobrze, ja często lubię sobie mówić na odcineczkach. On tu widzę bardzo agresywne ataki, bardzo, bardzo agresywne mi tu robi, które no niby mają jakieś tam działanie, aczkolwiek czy ja wiem. Dobra, puśćmy sobie tu Gianta, niech sobie spokojnie hopaczyna tam idzie. Okej, i teraz on swojego Giancicha puszcza, dobra, i Wizard, Wizard, zap, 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 dobra, <laughs> jest zap wpadł, ale... Chociaż dobra, dobra, nie jest źle, nie jest źle, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Guardsy, spoko, mi się wydaje. Dobra, puśćmy sobie net Poisona, Poison, goblinki, a i goblinki niestety nie tak jak trzeba. Dobra, coś tam Wizard se postrzela, my tu się dzielnie bronimy, chociaż gdybyśmy samemu zrobili taką akcję, to czekajcie, on tu wystawił sobie barbarzyńców, to my sobie puśćmy coś takiego. Ojejku, czyżby... Oj, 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 zapowiada się niezły fajcik. Dobra, to chyba będzie nasze, chyba będzie nasze, musi być nasze, słuchajcie, dobra, to jest nasze. Dawaj, zap, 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 proszę, żeby to się udało. Nie, bo nasz Giant sobie nie dał rady. O, znowu, znowu się zagapiłem, że kurde, znowu puszczam Gianta, jakby on miał taki level jak normalnie i... Ach, miała być akcja życia, wyszło nic. O, w ogóle tylko 40 osób w Akademii, a się chyba jakieś kiki posypały. A nie, po prostu ktoś podchodził. Dobra, słuchajcie, nieważne. Jeśli odcinek się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę z komentarza, to naprawdę motywuje nawet po takich akcjach naszego nagrywania. Zapraszam was do mojego fanpage'a, link macie na dole w opisie, także to już tyle, nie zanudzam was gadaniem, dzięki za oglądanie, cześć!